Na kolację lub śniadanie, od piątku do niedzieli, łatwe, szybkie i przepyszne. Chrupiące bułeczki pełne jędrnych pieczarek, a na nich spora porcja przypieczonego sera. Na jednej bułeczce się nie skończy, więc może od razu zrób po dwie na osobę. Z bułek odetnij wierzchy o grubości około 1 cm. Z wnętrza usuń miąższ, przydać się na przykład do zrobienia domowej tartej bułki. Pieczarki obierz, odkrój końcówki. Pokrój na kawałki o grubości około pół centymetra, ale nie cieniej, żeby pozostały jędrne po usmażeniu. Obraną cebulę pokrój na drobną kostkę. Na dużej patelni rozgrzej olej, dodaj cebulę, lekko posól, smaż na dużym ogniu cały czas mieszając przez 2 minuty, aż cebula zacznie się szklić. Dodaj pieczarki i nadal mieszając smaż na dużym ogniu, aż zaczną się rumienić na brzegach. Ale pamiętaj, staraj się takie smażyć, by nie gotowały się we własnym sosie. Dodaj masło i natkę, dopraw pieprzem i solą, wymieszaj, zdejmij z ognia. Bułki nadziewaj usmażonymi pieczarkami, posyp startym serem. Ułóż na blasze i wstaw do piekarnika nagrzanego do 180 stopni i zapiekaj 10-12 minut, aż ser się apetycznie przyrumieni. Podawaj gorące, posypane szczypiorkiem i połówkami pomidorków koktajlowych. Życzę smacznego.